Nowe życie, nowe życie, nowe życie, nowe plany, cele i nowe ambicje. Cały rap owinąłem sobie wokół palca w mojej ręce świeci się złota lanca. Nowe życie, nowe życie, nowe życie, nowe plany, cele i nowe ambicje. Cały rap owinąłem sobie wokół palca w mojej ręce świeci się złota lanca. Jestem tu, bo wcisnąłem magiczny pstryczek, który mnie tu przeteleportował. I tak sobie żyję, radzę ci w siebie wierzyć i się nie poddawać, bo za chwilę zacznie się prawdziwa zabawa. Nie wiesz, o co mi chodzi, cóż, trochę to smutne jak każdemu. Z dobrego serca zostawiłbym gotówkę, wiele osób we mnie zwątpiło, ale oni nie skumali, że dużą część mojego życia mi zabrali. Teraz nadchodzi nowe i zupełnie inaczej na to patrzę. Czas rozpakować zupełnie nową paczkę. Przeżyłem w swoim życiu wiele i przyszedł czas na zmiany. Czasami tworzę teksty, jakbym był najebany. Nowe życie, nowe życie, nowe życie, nowe plany, cele i nowe ambicje. Cały rap owinąłem sobie wokół palca w mojej ręce świeci się złota lanca. Nowe życie, nowe życie, nowe życie, nowe plany, cele i nowe ambicje. Cały rap owinąłem sobie wokół palca w mojej ręce świeci się złota lanca. W końcu oderwałem się od swojego wstydliwego nałogu, teraz żyję pełnią życia i chciałbym to powiedzieć komuś. Teraz przyszedł czas na szkołę średnią, dlatego tam jadę. Jestem już bardzo blisko, więc to nie czas na zwadę. Całe moje życie przelatuje mi przed oczami. Szczerze mówiąc, my wszyscy jesteśmy pojebani. Wszystko zapisuję w swoim kochanym notatniku, bo kocham to robić, jestem pewien, że jeszcze wiele osiągnę w swym życiu. Mam tyle planów w głowie i prawie cały czas o tym myślę. Uff, ale pora się uspokoić, bo to czas na nowe życie. Nowe życie, nowe życie, nowe życie, nowe plany, cele i nowe ambicje. Cały rap owinąłem sobie wokół palca w mojej ręce świeci się złota lanca. Nowe życie, nowe życie, nowe życie.